O! Jesteśmy? Chyba jesteśmy. Nie wiem. Czy... Proszę, jeśli jesteśmy, to po pierwsze, przepraszam bardzo za spóźnienie. Problemy techniczne. Jedna rzecz mi się pomieszała, ale mam nadzieję, że jeszcze Państwo ze mną są. To jest dla mnie też pierwsza transmisja, więc ja już jestem gotowy i mogę zaczynać. Zapraszam do udziału wszystkie dzieci. Wszystkie moje dzieci, może wszystkie jakieś nowe. Okej, to zaczynamy. Najpierw zaczniemy od powitania, czyli zaśpiewamy naszą piosenkę Hello. Good morning, good morning, how are you today? Good morning, good morning, I'm happy, let's play. Woo! O nie, dobra, super, świetnie. Mam nadzieję, że ktoś mnie widzi i ktoś ogląda. Nie wiem, czy pamiętacie, co robiliśmy ostatnio? Ostatnio rozmawialiśmy o pogodzie, ok? I teraz uwaga, watch out, look. I've got a card. I've got one card, okay? And I'm going to ask you a question, or you're going to ask me, okay? Musicie zadać mi pytanie. Jeśli zadacie mi dobre pytanie, to pokażę wam, co tam mam schowane, bo jaka, ok? Musicie zapytać, jaka jest pogoda, ok? Pamiętacie? How's the weather? How's the weather today? Czyli jaką mamy dziś pogodę, ok? Przypomnijcie sobie, jak to było, jak leciała nasza piosenka. Ok? Ready, steady, go! How's the weather? How's the weather? How's the weather today? I śpiewamy dalej. It is sunny. Mm-mm. It is rainy. Mm-mm. It is cloudy. Mm-mm. It is windy. It's a beautiful day. Czyli to jest piękny dzień. It is sunny. Can you see? It is sunny. Mm-mm. It is rainy. Mm-mm. It is cloudy. Mm-mm. Yes, it is windy. It is windy. It is very, very windy. Okay? Have you seen Bob? Bob? It's so windy that Bob is missing. Bob, Bob, <gasps> where are you? <gasps> He's over there. Oh. <laughs> Hello everyone. My name is Bob. Do you remember me? It's me, to ja, Bob. I'm here. Wow, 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 wow. <gasps> Uh-oh. Czy możecie zapytać się Boba, jaka jest dzisiaj pogoda, pamiętacie? How's the weather? How's the weather? How's the weather, Bob? It's windy. It is windy. It is windy. Ooh, it's very, very windy. <gasps> Okay, so it is windy. This is Bob. But it's so windy that look. Wow, Bob is flying away. Oh no. Where is Bob? <gasps> Bob is not here, but look who's coming. Patrzcie, kto przychodzi. Patrzcie, kto przylatuje. Hello. Hello, everyone. It's me. Hoo, hoo, hoo. It's me, Miss Owl. I've brought something new. I brought something new. Do you want to know? Do you want to know what that is? Okay. Sowa zaraz wam pokaże coś nowego, ok? Look. O. Uh-oh. What? It's an envelope. It's an envelope. To koperta. But it's not just an envelope. It's a wardrobe. It's a wardrobe. To jest koperta, na której jest napisane a wardrobe, czyli szafa. Szafa z ubraniami. So, is there a pizza? Is there a pizza inside? Or is there a banana? Mm-mm. No, no, no. No. What's inside? Jeśli to jest wardrobe, to co tam jest w środku? Hmm? Mhm. There are clothes. What clothes? Jakie ubrania? Let's find out. Zaraz zobaczymy. Oh. There is a... Oh. This is a scarf. This is a scarf. A jeszcze właśnie, nie wiem, ale mam nadzieję, że mnie słychać. Jeśli dziewczyny mnie słuchają, to mogą potwierdzić, a mama może potwierdzić. Ok. This is a scarf. Oh, this is a scarf. Mhm. Mhm. Okay.
This is a scarf. This is a t-shirt. This is a t-shirt. This is a t-shirt. This is a t-shirt too. <laughs> This is a hat. This is a hat. <laughs> This is a hat. This is a scarf. This is a t-shirt. This is a hat. What else do we need? Czego jeszcze potrzebujemy? We need shoes. These are shoes. These are shoes. And we need some socks. Widzicie? Socks. These are socks. And now we also need something for our hands. We need mittens. Mittens. We need mittens. We need a pair of mittens. And we need a jacket, czyli kurtkę. Or we need a coat, a coat, czyli płaszcz. You decide. A jacket or, sorry, oh, or a coat. <laughs> And we need pants or trousers. Uwaga. Tu jest napisane pants, bo na spodnie w Ameryce mówi się pants. Ale jeśli pojedziecie do Anglii i poprosicie o pants, to nikt wam chyba raczej nie da spodni, tylko da wam gacie. Ok? <laughs> Dobra? Ale jeśli pojedziecie do Ameryki i poprosicie o pants, to wtedy dostaniecie właśnie coś takiego, spodnie. Ale jeżeli pojedziecie do Anglii i poprosicie, będziecie chcieli spodnie, to musicie powiedzieć trousers, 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 ok? Trousers. Ok, so that's it. Look, how many things, how many items do we have? Ile mamy tego? Liczymy? One, two, oh, three, four, five, six, seven, eight, nine. We've got nine. We've got nine items. Oh, oh no. It's getting windy. It's windy again. It's windy.
Oh no! The wind is blowing and the wind blows our clothes. <gasps> The wind is blowing our clothes. Oh no! Wiatr zdmuchuje nasze ubrania. <gasps> O, o. Pamiętacie piosenkę? Dziewczyny, chłopaki? Pamiętacie? Ok, to spróbujemy sobie ją przypomnieć. Look at me. Look at me and follow me, ok? Patrzcie na mnie i spróbujcie powtarzać. Whoosh, whoosh. The wind blows. O! Whoosh, whoosh. The wind blows. Whoosh, whoosh. It blows the clothes, czyli zdmuchuje ubrania. Oh no! Oh no! <clears throat> Look, my scarf! Look, my scarf! Popatrz, mój szalik. Whoosh, whoosh, whoosh. Uh-oh. <gasps> Oh no, the wind blew my scarf. Wiatr zwiał mój szalik. And now I can't give it to Bob. Nie mogę dać szalika Bobowi. <gasps> Okay, one more time. Whoosh, whoosh, the wind blows. Whoosh, whoosh, it blows the clothes. Oh no, oh no. Look, my t-shirt. Whoosh, whoosh, whoosh. Look, my hat. Whoosh. My shoes. Whoosh. My socks. Repeat, spróbujcie powtarzać. My socks. My mittens. Oh, it's so cold. It's so, so cold. My jacket. Ah, my coat. My pants or my trousers. My trousers. No clothes. Nie mamy już ubrań. Okej. Bob chce coś powiedzieć. But I really want to go outside. I really want to go outside. Naprawdę chcę wyjść na dwór. Maybe we can find some clothes. Może coś znajdziemy i pomożemy mu ubrać, ok? Pomożemy mu je ubrać. Najlepiej będzie, jak zaśpiewamy naszą piosenkę o ubraniach, ok? Gotowi? Jak zaśpiewamy, to na pewno coś się znajdzie. Get ready, czyli przygotowujemy się. Get ready. It's time to go. Get ready. From head to toes, czyli od stóp do głów. Sun Wind, rain or snow. Sun, wind, rain or snow. Patrzymy przez okno. O, jest już ciemno. Look outside and pick your clothes. Czyli weźcie ubrania, wybierzcie ubrania. Put on your t-shirt. Put on your t-shirt. Put on your t-shirt. Bob is wearing a t-shirt. Put on your trousers. Put on your trousers. O, teraz wy. Put on your trousers. Okay. Trousers, t-shirt. Put on your scarf. Put on your scarf. Not headphones, no. Put on your hat. Put on your hat. Okay. And now put on your coat. Put on your coat because it's very, very cold, okay? Czyli zakładamy płaszcz. And now put on your shoes. Put on your shoes. Shoes, shoes, shoes. And put on your mittens. Yay, okay. Bob is dressed. <laughs> What a mess. Okay, Bob jest już ubrany. Okay, and we can say bye bye, Bob. Bye bye, Bob. Bye bye. Bob idzie na dwór. Bob is going outside. <gasps> And oh, look. Bob is back. Bob już wrócił. Oh no. But look what he's done. Look what he's done. Zobaczcie, co on narobił. Oh no. Okay. He dirty all his clothes. Wybrudził wszystkie ubrania. Oh no. Now we need to wash. Wash, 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 wash. Musimy wszystko wyprać, ok? We, you and me, we need to wash and put them in the washing O, washing machine. Ok. Umówmy się, że to jest nasza pralka i tu musimy włożyć te ubrania, ok? Ok. So, <clears throat> let's put these clothes into the washing machine. Dirty, dirty mittens, czyli brudne rękawiczki. Dirty mittens. Dirty shoes. Dirty shoes. Dirty scarf. Dirty scarf. Dirty hat. Dirty hat. Dirty t-shirt. Dirty t-shirt. Dirty coat. Dirty coat. And dirty pants, dirty trousers. Dirty trousers, okay? And now we need to turn the washing machine on. Beep, boop, boop, doot, doot, doot. <gasps> Okay, the washing machine is on and we have to wash. Wash, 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 wash. Ding! <gasps> Oh, the washing machine is off. <clears throat> And now everything is clean. Czyli wszystko jest czyste. It was dirty, dirty, czyli było brudne. Dirty, everything was dirty. And now everything is clean. But everything is wet. Wszystko jest mokre. So we need to dry them, okay? We need to dry them. Ta-da! Oh. Huh. We need to dry them. Musimy je wysuszyć and we need to hang them. Musimy je rozwiesić, okay? <clears throat> So let's hang our mittens. Oh, it's a bit messy. Trochę się poplątało. Let's hang our mittens. Okay, mittens. Shoes. Shoes. Ah. Okay. Mittens and shoes. Oh, I'm so sorry. Shoes and mittens are ready. Okay, but you know what? <gasps> I'm looking at my watch and we need to go, okay? Musimy się zaraz pożegnać, ale myślę, że możemy dokończyć wieszanie naszych ubrań następnym razem, ok? Together, wspólnie. So we are going to hang a hat, <clears throat> a scarf, a t-shirt, a coat, And our trousers. And our trousers, ok? Pamiętajcie, że uczymy się, że to nie są pants, bo pants to jest bielizna, a trousers to są spodnie, czyli uczymy się, że spodnie to są trousers, ok? Thank you very much. Przepraszam bardzo wszystkich za spóźnienie. To była pierwsza moja transmisja. Na pewno druga już pójdzie o wiele, wiele lepiej. Thank you everyone for watching. Thank you everyone. And let's sing bye bye, ok? I zaśpiewajmy piosenkę na pożegnanie. Goodbye, see you next time, everyone. Goodbye, see you next time, everyone. Goodbye to you, goodbye to you, goodbye to you, goodbye to me. Goodbye, see you next time, everyone. Thank you. Dziękuję wszystkim i na następnych zajęciach myślę, że możemy wtedy zrobić je 5 minut dłużej, ok? Dziękuję, thank you. Have a nice day. Bye bye. Thank you everyone. Będziecie mogli sobie oczywiście obejrzeć tą transmisję jeszcze raz. Dzięki. Bye bye.